Hej, cześć, siemanko wam wszystkim ludzie, z tej strony Veskin i witam was w kolejnym filmiku z Cyberpunka 2077. Premiera zbliża się do nas wielkimi krokami, dlatego dzisiaj chciałem pomówić o kwestii podejmowania decyzji w Night City. Zaczynamy. W świecie Cyberpunka wszystkie działania, które będziemy podejmować, mają jakieś znaczenie. Sposób wykonywania misji zarówno pobocznych, jak i głównych określi, jak będzie wyglądała nasza gra. W Wiedźminie 3 wiedzieliśmy, kim jest Geralt i dzięki znakom wiedźmińskim mogliśmy przewidzieć, co się wydarzy w danej sytuacji. Ale tutaj będziesz musiał sam określić, jakie zasady i ideały ma twoja postać. Jeżeli chcesz strzelać do wszystkich w każdej misji, którą będziesz miał do wykonania, możesz to zrobić, ale niektórzy ludzie są zwykle powiązani z określonymi frakcjami i mogą bezpośrednio lub pośrednio wrócić do ciebie i cię zaatakować przez frakcje, które możemy podzielić na kilka grup, takich jak gang czy korporacje. W grze mogliśmy zobaczyć takie grupy jak na przykład Animals, Tiger Claws, Valentinos, Voodoo Boys czy Scavengers. Doskonałym przykładem jest misja, w której to ratujemy dziewczynę z rąk padlinożerców. Po uratowaniu jej i wsiadając do samochodu, od razu jesteśmy atakowani właśnie przez tą grupę. Dlatego wszystko, co robisz podczas wykonywania misji, ma wpływ na to, co może wydarzyć się później i jak poszczególne grupy mogą definiować twoją postać. Każdy gang ma własną mentalność, więc zwracaj uwagę na to, z jakimi ludźmi chcieliby pracować. Oprócz gangów mamy również korporacje. Jednych z takich korporacji jest Arasaka. Musisz być bardzo ostrożny, ponieważ korporacje są dość mocno wyposażone w broń, dlatego zwracaj uwagę na to, jakie decyzje będziesz podejmować, ponieważ to od ciebie zależy, kto będzie żył, a kto umierał. Oczywiście nie wszystkie decyzje to sprawa życia i śmierci, ale pamiętaj również, że to, jak się prezentujesz, wpływa na to, jak inni będą cię postrzegali. Dlatego zwracaj również uwagę na takie rzeczy, jak odpowiedni strój, odpowiedni transport, na to, na co wydajesz swoje pieniądze, a nawet jak i z kim spędzasz swój wolny czas. Gra jest naprawdę bardzo rozbudowana i prawdopodobnie nieraz będziemy mieli dylemat, jaką decyzję podjąć. Dlatego jeśli chcesz się zagłębić w fabułę, to śledzenie dialogów postaci na pewno Ci pomoże we właściwym podjęciu decyzji. Dajcie znać, w jaki sposób Wy będziecie przechodzić grę. Czy będzie to szybki speedrun i nie będziecie zwracać na to szczególnej uwagi, co się dzieje dookoła, czy może jednak dacie się pochłonąć Night City i spędzicie wiele godzin na eksploracji świata. Dajcie koniecznie znać w komentarzu, a na dzisiaj to tyle ode mnie. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Jeżeli tak, to zachęcam do subskrypcji kanału i widzimy się w kolejnych filmach. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia.